Ale teraz zmienimy trochę naszą perspektywę i przeniesiemy się do systemu, aby pokazać ten proces z perspektywy specjalisty albo też innego użytkownika oczywiście. Teraz wyświetlam dla Państwa okno w systemie Proassist, nasz kalendarz i teraz możemy spojrzeć, jak wygląda wizyta opłacona z wymaganą przedpłatą, bo przy okazji wpadła nam tutaj kolejna rezerwacja. Tak jak Państwo widzieli, termin, który wybrałam, to była 14:40 i ona w tym momencie jest już w systemie. Istnieje przy tej wizycie informacja, ile zostało zapłacone przez internet. Wizyta widnieje zielona, czyli oznacza to dla nas, że została już po prostu rozliczona. Nigdzie nie muszą Państwo szukać informacji, wszystko jest zautomatyzowane w systemie, na bieżąco jest do tego podgląd. Ale wróćmy jeszcze do kwestii tego zapisu pacjenta, który zostaje zapisany przez nas bądź przez rejestrację telefoniczną. Wybieram dodaj wizytę. Tutaj proszę zauważyć, jak rozwinę kartę usług, to usługi, które wyświetlają mi się z ikoną tego dolarka w kolorze białym, pojawiają mi się w momencie, gdy nie zostanie wybrany jeszcze konkretny specjalista. Na liście usług w oknie dodawania wizyty ta ikona pojawia się w kolorze białym. To oznaka dla nas, że część specjalistów wymaga przedpłaty za daną usługę. Jak wybiorę już konkretnego specjalistę, to ta ikona zmienia mi się na czarną. No i tak jak Państwo widzą, pojawia się to w momencie, gdy zostanie wybrany konkretny specjalista, który ma ustawione płatności online do danej usługi. Wymagana jest po prostu przedpłata za daną usługę i to jest dla nas odpowiednia informacja. Także ja znowu zapisuję wizytę. System proponuje mi odpowiednio najbliższe terminy. Jeden z nich wybieram. Wpisuję w punkcie trzecim dane pacjenta. Wybiorę siebie i zapisuję taką wizytę. Jak to wygląda wtedy z perspektywy pacjenta, też już od razu Państwu pokazuję.
Pacjent dostaje maila z informacją, że termin jest zarezerwowany do końca dzisiejszego dnia. Aby potwierdzić rezerwację, musisz dokonać płatności online. Także tutaj jest szybka informacja dla pacjenta. W przypadku braku płatności do końca dnia dzisiejszego wizyta zostanie automatycznie usunięta. Jeśli chcesz anulować wizytę, kliknij tutaj. Także pacjent wszystko dostaje również na maila z linkiem do płatności. Wrócę w takim razie do systemu. I chciałabym również poruszyć taką sytuację, jak to wygląda, kiedy już pacjent zapłacił nam na przykład za daną wizytę z góry i no nie musi drugi raz tej płatności robić. Czy mamy możliwość zwolnienia go z kolejnej płatności online? I tak, jak najbardziej taka możliwość istnieje. Pokażemy sobie teraz, jak wygląda zapis konkretnego pacjenta na wizytę, gdzie chcemy go zwolnić z tej płatności. Także wybieramy dalej dodaj wizytę. Wybieramy odpowiedniego specjalistę, usługę, termin proponowany przez system, punkt trzeci to dane pacjenta, ponownie wyszukam siebie. No i jeśli wiem, że pani Michalina, którą obecnie zapisuję na wizytę, już wcześniej za nią zapłaciła i chciałabym zwolnić ją z konieczności opłaty online za usługę, która wymaga przedpłaty, zaznaczam w tym miejscu wizyta bez płatności online. Dzięki temu pacjent po dokonaniu rezerwacji przez nas nie otrzyma wiadomości e-mail z linkiem do opłacenia wizyty. A co za tym idzie, wizyta nie zostanie odwołana o północy w dniu rezerwacji z powodu braku płatności. Także to też jest ważna wiadomość. I zapisuję wizytę. Wtedy pacjent dostanie tylko potwierdzenie mailowe bez linku do płatności. Jeszcze mamy taką opcja, o której chciałam wspomnieć, jak ręczne generowanie linku do płatności. Czyli jeśli mamy sytuację, że pacjent stwierdzi, że nie otrzymał, usunął link do płatności, jak najbardziej możemy ręcznie dla pacjenta wygenerować link w dowolnym momencie dla tego jednego konkretnego pacjenta. To też przydaje się nam, jeśli wiemy, że przychodzi do nas pacjent czy klient trudny albo często nie pojawiający się na wizytach, a na przykład dla danej usługi jeszcze nie mamy skonfigurowanych płatności online, możemy zobligować tego naszego pacjenta do przedpłaty za tą jedną konkretną na przykład wizytę, żeby mieć pewność, że przyjdzie. Także tutaj na przykładzie pani Świątek, jak wysłać taki automatyczny link do płatności. Oczywiście z poziomu zakładki kalendarz wybieramy konkretną wizytę, tak jak Państwo widzą. W oknie informacyjnym do tej wizyty klikamy w ostatnią ikonę, czyli ikonę kasy. Wybieramy ostatnią zakładkę, czyli generuj płatność online. W panelu bocznym, o, to nie był jednak dobry przykład, ale wybierzemy inną wizytę. Wybierzemy w takim razie prześlij ponownie link. Jeśli dla tego pacjenta wcześniej nie wysłaliśmy żadnego linku, zobaczymy taką automatyczną podpowiedź od systemu, gdzie system podpowiada nam kwotę zapłaty za daną usługę. W każdej chwili będziemy mogli dokonać edycji tej ceny, wpisując odpowiednie cyfry. Także po kliknięciu w zieloną zakładkę Generuj link zapłaty, link do płatności online zostaje przesłany do pacjenta drogą e-mail na wskazany adres e-mail w karcie pacjenta.